Co musisz wiedzieć na temat swojego przyszłego partnera? Zobaczmy zatem. Jest to osoba arcykapłanka, czyli jest to osoba, która pokazała się w arcykapłance, jest to osoba, która jest stabilna, jest to osoba, która ma umiar, ma rozwagę, jest to osoba oczytana, inteligentna i stawia na rozwój osobisty. Jest to osoba, która da Ci dużo słońca, dużo fajnej energii męskiej, dużo słońca, dużo takiej ambicji, będzie wspierała, będzie popychała do celu. To jest taka osoba w słońcu, która da Ci po prostu taką energię do życia. Oprócz tego będzie tutaj budowała obfitość, dobrą relację, zaufanie. Jest to osoba majętna. Także tego z całego serca Ci życzę. Wszystkiego dobrego, wróżka Aiszka. Pa, pa!